Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Filipeq. Dzisiaj jest taka odpowiedź, czemu nie było daily na kanale oraz po prostu chciałem podzielić się z wami moimi przemyśleniami. I tak, zaczynając od początku, dzieje się bardzo źle. Jak zapewne doskonale wiecie, wojska rosyjskie zaatakowały Ukrainę dzisiaj około czwartej w nocy, w dniu, w którym to nagrywam, czyli tutaj dwudziestego czwartego lutego. I cóż, jak mógłbym to skomentować? Bardzo się po prostu boję, no bo zoba- z- zobaczcie. Rosja zaatakowała Ukrainę. Akurat wtedy, akurat tuż, tuż po tym, jak się nam y, zakoń- zakończyły zimowe igrzyska. I teraz, no po prostu na Ukrainie giną ludzie.
Чу, я не бачу. Ой Боже.
Się po prostu boję, tak jak ka- yy, każdy z nas. Bo przecież nie wiem po prostu jak składać, jak składać słowa do tego filmu, ale chyba sami rozumiecie, że to jest sytuacja bardzo po prostu stresująca, bo zaraz do Polski zaczną nap- napływać tysiące, jak nie mil- miliony właśnie migrantów z Ukrainy, którzy będą potrzebowali azylu. Już teraz na granicy z Ukrainą zbierają, zbierają się oddziały. Do Polski jest wysyłane coraz więcej sprzętu. No, Putin się bardzo dobrze do tego przygotował. Miał aż osiem lat od dwa tysiące czternastego roku, czyli od tego, kiedy zaczę, zaczęły się te operacje właśnie na Krymie i Krym został wtedy rosyjski. Teraz niestety może być tak, że zaraz cała Ukraina będzie rosyjska i po prostu będziemy mieli ogromny problem, bo jakby, jakby nie patrzeć, armia radziecka jest potężna. Patrząc, co prawda, yy, póki co Putin nie użył broni atomowej, co by było z jego strony głupie, ale Jak nie daj Boże przejmie on Ukrainę, to będziemy mieli Ro- Rosję w zasadzie z, z trzech tak jakby linii granicznych. Białorusi, bo przecież Białoruś to tak to formalnie Rosja, terenów Ukrainy i z terenów obwodu kaliningradzkiego, bo przecież sam obwód kaliningradzki to jest nazywany też lądowym lotniskowcem, po prostu tyle tam jest wojska. No i oby się zatrzymał po prostu z ekspansją na Ukrainie. Bo jeżeli następnym celem jego będzie Polska, to eh, chyba sami już widzowie rozumiecie. Zresztą Ukraina na Ukrainie jest, odgrywa się dramat. Setki ludzi giną. Zostały zawieszone całkowicie loty nad Ukrainą, co tutaj doskonale widzicie. Cały teren U- Ukrainy i duży, duży obszar Białorusi jest pusty oraz też teren Rosji. Utworzył nam się tutaj taki korytarz powietrzny nad Turcją i Bałkanami, byleby omijać właśnie tą strefę wojny. A tutaj na, na samej Ukrainie od, odbywa się piekło, bo tego inaczej nie można nazwać. Rosjanie, z tego co nam wiadomo, zaatakowali tutaj, od strony Białorusi, w tym miejscu, koło tutaj Sumy, Charku, w Charkowie są ciężkie walki, w Luhańsku, tak samo w, Ma- w Mariupolu. Nie wysadzili wszystkie bazy wojskowe, pasy startowe w sensie. Te, yy, trochę się Putin bał atakować, z tego co wiem, yy, cywilnych lotnisk. Co nie zmienia faktu, że, jak, yy, że być może jak uk- ukraińskie lotnictwo, jeżeli w ogóle zacznie operować, to pewnie będzie operować właśnie z tych lotnisk cywilnych, co się, co się niestety niedobrze skończy. No i do tego marne, naprawdę marne. Ukraina odnosi jakiekolwiek sukcesy. Niby była tam wieś o pięciu zniszczonych samolotach, dwóch helikopterach.
Да слышал, слышал.
A to jest kilka z tysięcy, które zostały rzucone na Ukrainę.
No, no i teraz Ukraińcy będą uciekać na zachód, tutaj. Także Zamość, Chełm, Rzeszów, Przemyśl będą miały po prostu no, ciężką sytuację. Cały czas powtarzam ciężką sytuację, no bo błagam, no. Co, co ileś, yy, co, kie, co kiedy wybucha wojna w Europie? Ta, yy, taka naprawdę potężna. Przecież ja myślałem, że to jest, na że ten region globu jest na tyle ucywilizowany, że, że po prostu, że to żal będzie niszczyć tej całej rozwiniętej przez te lata infrastruktury i, i ogólnie no zabudowań, a to nie. A to nie, po prostu Putin uderzył, wysyła swoje rakiety, no i jest bardzo kiepsko. Zobaczcie, tutaj na przykład jest samolot z Ukrainy. Czekajcie, niech mi się wyświetli. Z samym flight radarem też są duże problemy, bo tyle po prostu osób chce wejść na ten flight radar, że po prostu serwery nie wytrzymują. Zobaczcie, kliknąłem na ten samolot. U A to mnie zmyliło, to jest widzę lot A, Airbusa A trzysta osiemdziesiąt. Ale cóż. Brak mi po prostu słów. W ogóle taka się szerzy dezinformacja. Wszędzie są e, ruskie trolle. No wiadomo, na początku był atak cybernetyczny, teraz już atak wojskowy. Trzeba, trzeba właśnie uważać na, na to, co, co się czyta o tym w necie. Dlatego ja do tego podchodzę z dystansem i przede wszystkim nie należy się da, dawać tej propagandzie, że, ni, że ten, że niby Upaina, że ten, że teoretycznie Ukraińcy to powinni być nasi śmiertelni wrogowie, bo Wołyń, ja oczywiście zgadzam się z tym, że Wołyń to były to były straszne y, wydarzenia oraz że Ukraina do dzisiaj ma roszczenia terytorialne właśnie tutaj o Chełm, Zamość i Rzeszów. No ale nie dajmy się poróżnić.
A też w sumie te protesty antywojenne w Rosji zostały stłumione. A ten... Cóż. W zasadzie nie wiem za bardzo, jak to wszystko komentować. No, wojna jest w kraju, który jest na, przy naszej wschodniej granicy. sto kilometrów od granicy Pol- Polski na wysokości geograficznej Rzeszowa zauważono rosyjskie czołgi. Brak mi słów po prostu. Tam Putin, Putin świetnie gra w tą polityczną grę. A państwa zachodnie nic mu nie mogą zrobić. Fakt, mogą tam nakładać jakieś sankcje, mogą jakieś dodawać nie, no, wyrazy oburzenia, że ten, że mog, mogą niby wysyłać wojska właśnie do Polski, ale co z tego? Co z tego, skoro skoro boją się cokolwiek zrobić na szczeblu wypowiedzenia wojny? Bo NATO i Unia Europejska mają pe- pewnie gdzieś Ukrainę, bo właśnie do nich nie należy. Ech. Trzymajcie się tam na, na Ukrainie i oby ta wojna nie trwała zbyt długo. Zostawiam was jeszcze z tą myślą: wróg mojego wroga jest moim przyjacielem i tego się trzymajmy. Cześć.